Opel Meriva. Demontaż, montaż lusterka bocznego. Po zdemontowaniu lusterka delikatnie, po zdemontowaniu obudowy polakierowanej, musimy odkręcić trzy śrubki, które będziecie widzieć. Tu jest jedna, tu są jeszcze następne i następna jest tu na dole.
Z dołu.
To są też torksy. Potem ustawiamy maksymalnie lusterko zamknięte i
Odchylamy obudowę.
tą obudowę trzeba troszeczkę odchylić. I teraz dużym torksem czterdziestką dojdziecie do śruby, która jest dość porządnie przykręcona i mamy lusterko odkręcone. Wcześniej, gdybyśmy chcieli to lusterko zdemontować, musimy ściągnąć tapicerkę i wyciągnąć wtyczkę z instalacji. Spróbujemy teraz założyć z powrotem.
Tak to wygląda.
No i teraz już spokojnie montujemy z powrotem. Najlepiej robić to, jak to jest troszeczkę ciepłe.
No dobra, na tyle. Bo tu musi skoczyć.
No i teraz trzeba tutaj, tu i tu jest śrubka następna. Trzeba ją przykręcić, poskładać w odwrotnej kolejności. Tyle.